Wróciliśmy.
Po, no powiedzmy krótkiej przerwie, bo jednak były takie emocje, że wymagało to pewnego odstresowania. Ja pierdol... Nie, weź, spierdalałem, ja mam na to HP.
A la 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 la. Ej, skacz na górę! Na rury się da. Gdzie ja jestem? Aha. Bo tu jeszcze boss chyba jest.
Jest, dlatego ja nie chciałbym go spotykać.
O, jeszcze leci kastet jakiś.
Bierz cały ogień na siebie, ja spierdalam.
Dobra.
Dobra.
No GTFO. Mam go polać?
I jak potrzebujesz pieniędzy?
No, przydadzą się zawsze.
Masz 20 dolców, to w sumie wiesz, sporo. Dobra, wpierdol.
Tam, ta, tam, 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 ta, tam, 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 ta, ta, tam, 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 ta, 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 tam.
Czemu polonez?
Nie wiem. Bo głosem Griffina z Family Guy. O kurwa, o kurwa, o kurwa.
O nie, o nie, o kurwa, o nie, o nie, o ho.
O chuj ci w dół.
Idę jeść.
Obczaj hajs.
No.
Still better. Czemu ty masz 20 baksów w ogóle? Zebrane na tak na równo? Równo, równo?
Pamiętasz, jaką robiliśmy siekę, idąc w tę stronę?
Racja. A jest tu coś do odnawiania w ogóle takiego typowo życia? Bo to, czy tylko na staty?
No, nie, no wszystko odnawia ci życie, no bo wszystko jest jedzeniem, nie?
Mhm. No dobrze. To nakupimy cały ekwipunek.
To może być trochę nudne.
Będzie... No trochę będzie. <sighs> Tym.
To ten... Czytałeś ostatnio jakąś dobrą książkę?
Tego. Zacząłem Harlana Cobena, ale to jest tak popularne, że szkoda gadać.
Znaczy wiesz, no ja się w tym nie orientuję, więc może chcę się...
Jakie tam kryminały. Nie, no i tak skończyłem już największą klasykę, jaka mogła być. Skończyłem Raymonda Chandlera z jego opowieściami o Philipie Marlowe. No więc... To był ten klimat, kiedy w USA można było wypić ćwiartkę whisky i jechać autem. Znaczy wszyscy jeździli, w teorii nie można pewnie było.
Znaczy... Ja tam nie wiem, jak to wyglądało, powiem szczerze. Ale no wydaje mi się, że chyba były jakieś restrykcje już nawet wtedy.
Nie, no to tak, to tak. Jak widzisz, że to nie dodaje staminy?
No spokojnie, mam jeszcze 10 dolarów chyba.
<laughs> To dobrze.
Znaczy, właśnie, to nie dodaje staminy, więc w sumie możesz to żreć, no nie? Bo ja myślałem, żeby...
No, tylko willpower i to jednak trochę też daje. Mało, bo mało, ale...
Wiem, co odnawia staminę. Teraz przypominam sobie, co ja jadłem.
Mhm.
Jadłem w cudzysłowie, no bo akurat to były płyty CD.
A, tak.
One zwracają staminę i dają staty.
W porównaniu z hot chocolate jest trochę drogie, ale...
No, 10 dolców praktycznie za jeden, ale...
10 dolców, ale niezłe. 9,95, ach te ceny. Te przecinki.
To jest głupie, że jeden naraz może używać <laughs> ekwipunku.
No. A nie na przykład opierdol wszystko, nie? A wiesz, co w ogóle zrobiłem?
No, wiesz, przydałoby się.
Jak grałem na singlu, kupiłem sobie buty. Bo dodawały do kika i chyba do zręczności albo do czegoś.
No, wiesz, ja miałem taki plan, jak zbierałem, ale potem zauważyłem, że w tym sklepie właśnie jest zwiększenie statów po dolarze, <laughs> nie? Więc wydało mi się taniej.
Mhm. Zobaczmy. Ty masz 0 staminy równe. Ale widzisz, jaka jest różnica w max power? Więc max power warto brać jednak.
No. Dobra.
Do maxa 127 chyba jest.
Czy muszę iść powoli, nie wypierdolić się na żadnym krawężniku?
A na krawężników w mieście się chyba nie da.
Na krawężniku się nie da, ale można pobiec i zderzyć się z wieszczem.
Ej. Lata mi silniczek od wibracji w tym. Nie wiem, co z nim zrobiłem. A drugi mi nie lata. Jaja.
Dobra, ja nie mam tego problemu, więc to chyba nie jest normalne. No, chyba tak. Nie wiem. Dobra, zobaczymy.
Słabo trochę jak 16.
Nie, nie, ja czegoś takiego nie wiem, proszę cię. 3,50 i tylko dwa paski mnie zwróciło.
Tak? Tylko które to... To było to. Czy ja miałem maksa staminy?
Tak.
No to dodałem sobie do maksa chociaż.
Ale orientasz się mniej więcej, ile to dodaje, bo może ja to kupię.
Albo 24, albo więcej.
Dobra, zobaczmy, kurwa, no, zaryzykujemy. Czym by był ten program, gdybyśmy tak kasowali te gry?
47.
Nie, no to bardzo ładnie. Nie, już więcej nic nie chcę.
Ja też nie.
Słuchaj, ja nie wiem, czy nie musimy się wrócić do tamtego parku. Bo tam został nam ten jeden boss.
Tak?
Kojarzysz?
Chyba tak.
To wracamy, czy... Wiesz, ale z drugiej strony nie ma co pruć naprzód, jeśli nam się nie pojawią tamci bossowie, nie?
To nie, to trzeba ich pobić.
Dobra.
Dobra, to spierdalamy.
Tak? Nie lejmy ich?
Znaczy ja nie widzę. A, bo tutaj jeszcze jest boss.
Weź se zbieraj, człowieku. Tu jest boss jeszcze. I on się pojawi pewnie teraz.
A no tak, bo nie pokonaliśmy go w końcu. Racja.
A, ty chuju.
Paczek szybki. Mój, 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 mój. Serio?
Pie, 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 pie.
Ekscytująca walka, prawda?
Tak, blok, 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 hit, blok, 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 blok. Kość ma zamknięte oczy. O, otworzył. Cześć.
Nie rzucaj, proszę cię, nie, nie.
<laughs> Tym, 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 tym. Dobra.
Dobra, wracamy się, tak? Ja skoczę wyżej. <laughs> Odbiłem się od czegoś. No dobra. A, bo boss wyszedł. Chcesz go?
O kurwa! Jaki skurwiel.
On atakuje!
Nie spodziewałem się, ty, bo jeszcze mi wpierdoli. Chodź mi pomóż. Bo wypadku.
Trzeba było uciekać na bok.
Sorry. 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 Fuck. Nie gram. Nie gram. Zrobić dwa takie głupie błędy.
Kurwa, nie.
Kurwa.
Znaczy, kurwa,
Wiesz, że willpower się jeszcze potracił?
No, grunt, że nie mieliśmy za dużo kasy, to dużo nie straciliśmy, ale wiesz co, nie, ja pieprzę to.
Trzeba by wrócić. Słuchaj.
Biegniemy na przestrzał.
Biegniemy na pałę.
O!
Gdzie my jest? Aha, bo my jesteśmy z drugiej strony. A kurwa! Moja dupa.
Nie wiedziałem, że aż tak nas przyniesie, no znaczy z drugiej strony dobrze, no nie?
Nie no, bo na drugi koniec miasta. A byliśmy już technicznie w tamtym mieście, nie?
No, no, o, nie, to całkiem dobrze, idziemy stąd. No nie ma sensu ich bić.
Aha, w tę stronę.
No, nie, w tę stronę czy nie?
Jak to nie ma sensu? Kurwa, co za debil, czemu wyszedłeś?
Bo nie wiedziałem, że w tę stronę. Dobra.
Dobra.
Idziemy jeść.
Do pierwszego? Na czekoladę?
Aj.
Dam radę?
Jak? No tu jest czekolada przecież chyba.
Nie. To jest drugie?
A może i to jest...
To jest Waterfront.
No...
Dobra.
Słuchaj, ale i tak nie dobiegniesz z takim HP to.
To jest to? Nie, to jest księgarnia.
Nie, co to jest? To nie chcę to, ja chcę Negro pizzę.
No to...
Nero pizzę.
A Neropizzy nie ma w tym mieście.
Jak to nie?
Neropizza jest w trzecim.
Kurwa mać.
Tutaj jest Chow Mein.
Dobra. Umało?
Ta.
E! E!
Uważaj, nie biegnij, bo rypniesz w ścianę i pograli. A, dobra. Skusił mnie, no. Ale jakie to realistyczne. Wchodzisz do baru, w sumie nic nie chcesz kupić, no nie?
Dobra, to nie.
A to wygląda na tanie.
Ale tak.
<laughs>
O, przecenili piwo 50 groszy. A.
Starczy.
Czekaj, bo wykonuję dziwne obliczenia. Aha, i tak nie ma hajsu.
Wiesz co? Zerknijmy tylko na bok, czy tam jest park, czy... Nie. Wracam się.
Co ty chciałeś zrobić?
Nie pamiętam, w którą stronę jest park. Chciałem się upewnić.
Mhm.
Dobra, to sprintujemy, nie? W miarę możliwości. Dobra. Chciałem cię osłaniać bohatersko, ale...
No wiem, dziękuję.
Dobra, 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 dobra.
Tutaj, nie?
Tak.
Skopię mu łańcuch. Nie mam takiego jeszcze.
Dobra. Czeka nas teraz wielki powrót.
No dobrze.
Dobra. Nie walcz z nimi, jesteś za słaby. Albo i nie. Nie no, trzy kreski.
Chcę mieć te jakieś 3 czy 4 dolary, nie? Mogłaby się szybciej rozbić kasa, w sensie tak od razu jak umiera, nie?
No, niby tak, no ale... Taka była moda w tamtych czasach. Że przeciwnik musiał migać, jeśli oznaczał martwego. Znaczy, w sumie to takie logiczniejsze, biorąc pod uwagę, że on w ogóle znika, nie? No, gdyby znikał tak na instancie, no to wyglądałby to na świecie głupio.
Mhm.
Dobra, nikogo nie ma. Ostrożnie, jak będziesz schodził, to spróbuj nie spadnąć w dziurę.
Zapomniałem, że stóp. Dobrze, dobrze.
Uff.
Dobrze, spokojnie.
Nie, słuchaj, te emocje. Wiesz, głupio byłoby stracić te $5.
Nie no, tak naprawdę to tylko 3.
Idź jeść, idź jeść.
No, na nekropizzę.
Białko podstawa treningu.
Mało?
No mało, no, zanim dobiegniemy, to pewnie ktoś nas puści w końcu w pierdol.
Kurwa.
Co?
10 centów.
Dobra, pójdę tam. Wpierdolę komuś, a ty zbierasz kasę.
Dobra. Tym, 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 tym. Debil!
Bierz kasę, bierz kasę, osłaniam cię. Starczy tego kozaczenia, no. No, spierdalaj już do sklepu, no. Co tak kozaczysz?
Co kozacze, zbieram hajs. Dobra.
Ja pierdolę. Wyszło na to samo.
Dobra, gramy dalej.
Again.
No tak bez sensu projektują te mapy, nie? Ej, wiesz co, zapyszczyliśmy, bo któryś z nas powiedział, że a teraz już dobrze idzie, teraz już kosimy, no nie?
Tam. Kosimy, no co ty chcesz?
To jest cwana metoda w sumie, zgiń, to będziesz miał full życia, nie?
No.
Jak masz $2, to jest taniej.
Nie, no niby... Nieumyślnie, naprawdę.
No dobra, wierzę ci.
Wiesz, tylko że jest jeden problem z tym. Ja nie wiem, czy czasem nie ma game overu, kiedy masz 0 dolarów i nie ma czego ci podzielić przez dwa.
A może tak być. Ale...
Bo chyba w nieskończoność to nie idzie.
Aha, bo ty masz mało życia. Zapomniałem.
Wiesz, ja na to nie widzę sensu zbytnio z nimi walczyć. Szczególnie, że za chwilę pewnie wyskoczy nam jakiś boss, nie?
Jeszcze nie. Jeszcze nie. Skop mu plecak czy coś tam. <laughs> Jak go podbiłem butem. Yeah.
Ja bym się jeszcze ewakuował, na wszelki wypadek.
Tak?
Tak, aż tak bardzo pieniędzy nie potrzebujemy. Potrzebujemy tylko te trochę życia, nie?
Nie. Tak, no.
Dobra, już. Dobra, spierdalam. <laughs>
I co teraz, biegniemy? Na pałę?
No, ja sądzę, że tak.
Kurwa. Robi się niebezpiecznie.
Dobra, leć, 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 leć.
A, nie.
Go, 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 go.
Już tu się nic nie respi. Chyba.
Może i nie, ale ja już przeżywam emocje po prostu.
Ej, to ja mam więcej życia. Co robimy?
Co? No nie wiem. Czy czasem nie powinniśmy już...
Tak.
Tak, już powinniśmy?
Stój.
A.
Cześć kolego z oponą.
I tak...
Zabiorę ci tę oponę i nakupię ci tę oponę. Dobra. Tak.
To co?
Przelamiony odcinek, ale tak.